Cześć, tutaj Mr. X, czyli ja oraz...
To Rainbow, czyli ja.
I witam was w kolejnym odcinku naszego maratonu żywych trupów.
O, który to już odcinek?
There's no way I'm pulling anything apart down there.
W sumie straciłem już rachubę. Jakoś daleko jesteśmy.
Koło 13?
Możliwe.
Tak na oko, kompletnie. 2, 3, 4.
Am I gonna have to tell your people the plan or what?
Chyba nie, jeszcze nie.
Dobra, trzeba poszukać jakiejś przecinaczki.
Raczej w okolicach 9.
No, nie wiem. Znak stopu!
Dość długo, że już mnie plecy bolą.
Tak.
That's about the only useful thing in here.
<laughs> Możemy zatrzymać zombie, wybiegniemy na stop.
To jednak... Tak.
<laughs>
Guys, this is Omid and Krista.
A później skleimy.
Taśmą.
Taśmą.
Not big on welcomes.
Like I said, we could use some good people.
<laughs>
We just wanted to say hi and say your train is pretty cool.
<laughs>
The plan is to cut that tanker down and be on our way.
Seems like plan enough to me.
You want to start in on that tanker?
Bo jak spadnie na ziemię, to nie eksploduje, nie wybuchnie, nic się nie stanie,
I'll get to know the girl for a minute, if you don't mind.
W sumie...
nie będzie na naszej drodze.
And why don't I show you how this thing works, in case something happens?
Tak.
Jej, jaki on jest szczęśliwy
W sumie jest... Tak.
It's probably for the best.
teraz w tym epizodzie.
W sumie jest jakaś... Jest spora różnica między dieslem a benzyną.
Someone might want to have a look inside of that station back there, too.
Trzeba by dobrze by było sprawdzić, co tam jest, ale oczywiście nie ma takiej opcji.
Sounds great. Let's do this thing.
Bo diesel się wcale łatwo nie pali. W zasadzie Nie.
Nie, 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 nie jest wybuchowy.
Ale też się łatwo nie pali.
Mhm.
W oleju napędowym można by zapałki gasić.
Can I follow you over there?
You don't like the new girl?
I do, but it's like we're a team, like you said.
Yeah, all right.
Jesteśmy drużyną A!
Come on.
A reszta jest drużyną B.
Clementine and I are checking out this train station, all right?
Walczyłem przeciwko drużynie Z.
Hustle over if you hear anything.
Tak.
Zombie Team.
Dobrze, nie mają tam żadnych specjalnych.
<laughs> No tak, ale tutaj są jeszcze ludzie. Jakbyśmy tylko mieli przeciwko sobie zombie, to by było łatwiej.
No tak. No to fakt.
Survivors inside.
To w ogóle jest jakiś magazyn chyba.
Mhm. W sumie, tak jak sobie myślę, jeżeli tam byli ocalali, to albo tam są w tym momencie żywi ludzie, albo sobie poszli,
Somebody must have been pretty desperate.
Albo co tam zombie.
albo już są martwi ludzie, czyli zombie.
Nie brzmi w żaden sposób. W sensie nic nie słychać.
Nie. Co jest z tą szafką? Czy to jest...
Spójrz na sign.
No transparency.
Z jaką szafką?
Klimatyzator chyba tam był.
Gdzie?
You should wait for me before trying to open doors.
Sorry.
Jeszcze więcej klimatyzatorów?
Luckily, it's <laughs> locked. We'll get better at working together.
Ich rola nie jest skończona w tej historii.
Co, nie skończone?
Rola klimatyzatorów.
A.
Won't budge.
Co jest to z naszą siekierą, tak swoją drogą?
We'll have to find a
Zostawili ją. Kto brał
O.
way in.
siekierę ze sobą? Nie, uciekali wtedy przed zombimi. Ale to Kenny ją zgubił w takim razie, bo to Kenny ją wziął.
The window's open up there.
He.
Maybe I could look in?
Nie. Wzięliśmy ją stamtąd. Jeszcze w motelu była.
Gdzie?
Why don't I put you on my shoulders and you can peek into that window up
Była?
Była.
there?
Sounds good.
Gdzie, jak?
Przecież była w motelu, bo zabili... Dałem ją Markowi i Mark próbował zabić zombiego.
Okay, I can see in.
A została w motelu pewnie.
A, fakt.
What do I do now?
W sumie się nie mieliśmy czasu pakować.
No tak, jak wtedy uciekaliśmy.
What do you see?
Lots of crates and stuff.
And stuff.
Maybe we can find the key or figure out a way to knock this door down. Kenny'd probably have me pick the lock, which actually might work now that we have the time.
<laughs>
I think I opened it.
For real?
Ma długą rękę.
I think so.
<laughs> Nie, bo jest zamykane na górze, bo to jest bardzo wygodne. Tam jest drabinka obok, że jak chcesz zamknąć drzwi,
Okej.
Well, I'll be damned.
to wchodzisz na drabinkę w środku. Nie wiesz, taki jest czasami, wiesz, taki śmiesznie zamykany.
Let's go. Be careful.
I'm supposed to tell you
No, w sumie czasem.
Ale nikt by go nie robił, zawsze, zawsze jest przy podłodze.
that.
No, ale tutaj nie ma czegoś takiego.
Powinna być decyzja, czy chcesz ją wrzucić do środka. Jak powiesz wskakiwać, albo sama powinna wskakiwać do środka.
No widzisz, nie ma niczego. A nie, jest dobra. Jest taki ten.
No jest taki zasuwka.
Nie, no się zdarza coś takiego w sumie na górze.
Maybe I can hold the door open?
Ale jest niewygodny. Musisz stołeczek czy coś, żeby zamknąć.
Like that. I'll prop it open with something.
Chociaż nie, sięgnąłbym, myślę.
Zablokujmy to się... A nie, nie mamy siekiery.
To jest jak ten. To jest jak ten zamek w samochodzie przeciw dzieciom. Że nie sięgają. Chcesz zamknąć.
Jaki zamek?
Locked up good.
No, masz taki przeciwdziecięcy zamek w samochodzie.
Poczekaj.
Że drzwi możesz tylko od zewnątrz otworzyć.
Locked up good.
Dlaczego to są dziurki od klucza?
A to jest taki sobie ten.
Nie, dobra. Nie są dziurki od klucza.
How we doing?
Good. What do we need?
Są w sumie takie mocowania w niektórych szafkach, półkach.
Something to help us deal with the tanker out there.
Tak, bo to jest na śrubę, że mocujesz, wchodzi ten, a potem nie wchodzi.
That's exactly what we need.
Spójrz na empty shelf.
Over there?
No tak, wiem, mocujesz półkę w
Yeah, we need to get in there and get that
Mhm.
ten sposób.
blowtorch.
No. Właśnie.
Wrzućmy tam małą dziewczynkę.
Mhm.
How we doing?
I zobaczmy, co się stanie.
Good. What do we need?
To brzmi jak dobry pomysł.
Something to help us deal with the tanker out there.
No nie wiem, co... A.
Tak.
Trzeba spojrzeć najpierw.
There's some space up there, but not much.
A znalazłeś już klucze?
We're lucky I'm so little.
Here we are.
Nie, one są po drugiej stronie. A trzeba na nie spojrzeć jeszcze.
No, ja bym spojrzał, w zasadzie tak to nie ma.
They didn't have much business back then.
Nie tu są klucze, to jest na ścianie. Bo inaczej wrzucanie jej tam nie miałoby sensu, bo jak ona wydrapie
There are keys
W sumie.
się stamtąd.
over there.
Wrzućmy ją do celi.
For the gate?
I hope so.
I tak nie miałem pewności, że ten klucz otwiera. Jest bardzo głupie.
<laughs>
No co ty?
You okay going over the top of this fence?
Yeah, definitely.
W tym epizodzie tego let's play jest dużo rzucania klementynką.
The keys are on the opposite wall. Grab them and let's get this gate open.
Tak. To nie jest krasnolud.
<laughs> Nie.
Go on and grab the keys, Clem.
Uh-oh.
Come on, scoot.
<laughs>
Behind you!
Chwilę jej to zajęło.
Chwilę mu to zajęło.
Kliku, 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 kliku. Nie, nie ma kliku.
Nie, chyba nie.
Jeszcze nie kliku. Jeszcze... Chyba nawet nie musiałeś żadnego... Ten...
Słucham?
Chyba nawet nie musiałeś żadnego bić.
Nie, chyba nie. Teraz klik, klik.
Uh-oh, uh-oh. Kliku, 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 kliku.
Zauważ, że tamten zombie przy traktorze cię instakillował na przykład. Jest kilka zombie, które cię instakillują.
Mhm. Tutaj też, jeżeli się nie będziesz cofał odpowiednio szybko do drzwi, to ci zinstakillują.
No.
Bez kliku. <laughs>
It's okay, it's okay.
Wygląda, jakby miała ten wylew.
Everything's fine.
Trochę.
W sumie z jednym okiem bardziej otwartym, a drugim przymkniętym.
Znaczy jednym okiem bardziej w górze, na górze, wyżej.
Tak, tak.
Uh-oh.
Keys, now!
Upuści, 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 bo to jest Lee.
Lee.
Fuck, it's still locked.
<laughs> Nie, nie opuścił.
Nie. Juhu!
Musisz mu powiedzieć, żeby ten otworzył.
<sighs> Whew. God damn.
Czego nie mogę strzelić?
That didn't go so good.
No, it did not go so good.
Jakie oczy.
Everything's okay.
Dobra, mamy już nasz miotacz płomieni.
What's going on? I thought I heard a gunshot.
Anyway.
W sumie ten palnik można by przerobić na miotacz ognia.
We're fine.
Niewątpliwie. Czy on jest miotaczem ognia, póki nie mieszanki nie przy...
I found some walkers.
Nie przykręcisz?
No, nie przykręcisz, tak.
You and an 8-year-old
W sumie.
Jak go podpalasz, to jest niezły płomyk na początku.
versus three of them, huh?
Nie wiem. Nigdy nie korzystałem z palnika gazowego.
Może nie aż taki, żeby miotać. Bardziej taki, żeby kogoś przypiec na odległość. Masz fire on a stick, pochodnie.
We handled it.
Tak.
Yeah, it looks like.
Co to się no, się mówi, torch, blowtorch.
What if you hadn't? I'm gonna go make sure the noise didn't cause us any problems.
That's a good idea.
Pamiętam, że tutaj w sumie utknąłem na spory kawałek. Nie wiedziałem, co robić przez chwilę.
I hope you know what you're doing with her.
We're still alive, aren't we?
Yeah, you are.
Yeah, you are.
Yeah, you are.
Ale scena, nie? Spojrzała się na ciebie spod oka.
I sobie poszło.
We got it.
I guards.
Let's go outside now.
Włóżmy to do kieszeni.
What have you learned?
Tak.
I'm not ready for a gun.
Gry są fajne. O właśnie, już jest w kieszeni.
No. You just have to learn to pull the trigger.
It's so hard.
Wcale nie.
Don't think. Just do it.
Jakieś 1,5 kilograma nacisku, z tego co pamiętam, wystarczy.
Live with what happens.
I'll try.
To nie tak dużo.
You sure you're okay?
Nie.
Yeah, I'm a little shaky.
It'll pass.
Wstrząśnięta, niezmieszana.
O, napis. Znaczy... Nic ciekawego.
Pewnie nie.
No niesie w kieszeni ten
Tak.
kanister z gazem i butle z gazem i ten...
Tak. I palnik.
A, to trzeba z walkie-talkie chodzi.
I found a blowtorch in the station. Should make quick work of the coupling up there.
Nadal nie rozumiem, jak dobrym pomysłem mogło być to obcięcie tego, żeby spadło i się rozbiło przed tą
Excellent. I'll come up there with you to have a look.
Nie wiem.
lokomotywą. Brzmi głupie.
Ja bym w sumie spuścił benzynę z tego po prostu.
No.
Może się cofnął i podpalił nawet. Przez chwilę by się popaliło, by się wypaliło zaraz.
Trochę by się wypaliło. Jest jesień, jest dużo liści i tak dalej. Już niezły pożar zrobił, ale to nic złego, no zombie się spalą. Lokomotywą byś przez ten pożar przejechał.
Shit.
What's up?
The hose has a leak in it.
Proponuję
A.
Turn it off. I don't want
zakręcić zanim...
Tak.
my eyebrows burned off. Better plug that leak with something.
Tak.
Znakiem stop.
<laughs> Tak, to najlepszy pomysł.
Hope this holds.
Szybko go znalazł. Przy zakręconym nawet.
No.
Dobry jest.
That's Lee.
That's crazy. Look at it go.
Just about got it.
Chyba uratowało ci życie.
Whoa, thanks.
No sweat, man.
Ano.
This thing is hanging by a thread. The smallest cut and it'll go. I can't reach it now.
Użyj tego.
Tak.
Użyj Omida na palniku.
The weak portion of the coupling's out of my reach.
Znaczy palnik na Amidzie.
You think it'll be within mine?
Huh, no, but I'm gonna dangle you over that ledge.
<laughs>
The hell you are.
Podyndam tobie nad przepaścią.
Tobą nawet.
God, you're a real son of a bitch, aren't you?
Tak.
<laughs>
Shut up and start cutting.
Czego nie mógł sam tego zrobić, się zastanawiam. Dlaczego nie mogliby tego zrobić na odwrót?
No, Omid jest lżejszy i poza tym właśnie ten.
Może nie ufał mu. No w sumie jest...
Omid jest ufny.
Jest jaki?
Ufny.
Guys, there's something coming!
To pewnie zombie. Właśnie o to mi chodzi. Fala zombie jest niewytłumaczona. Może gdzieś indziej
Jechali za pociągiem cały czas szli. Przejeżdżałeś pociągiem przy lasach i tak dalej, i tak dalej.
No ale co i tak pamiętały?
Dogoniły cię w końcu.
Jak ten pociąg...
Szły torami.
Bo z tym ile...
Drabinkę nam zepsuje?
Tak.
A, fajnie.
Ten pociąg jedzie trochę szybciej niż te zombie.
No to dlatego dopiero teraz nas dogoniły.
Dopiero teraz zatrzymaliśmy się na jakieś ile?
Wiesz no, zombie...
Pół godziny?
Zagrowałeś zombie też z pobliskiego lasu. Wszystkich
No dobra, ale...
ludzi, którzy byli na grzybach. W czasie, kiedy się zombie zaczyna. <laughs> Zombie fala, zombizmu.
Tak. Nie.
To rzucisz go czy ten?
Have it your way.
Have it your way. I will. You son of a bum.
Ups.
Brawo. Way to go.
Próbowałeś innych opcji?
Robię to samo dokładnie.
Tak.
Nie wiem. To jest ciekawy wybór.
No, ale nic nie zmienia.
Nic nie zmienia. Ach, jest dokładnie to samo na odwrót.
Tak.
Ale to dziwne, ja uratowałem Omida z racji na to, że jest ten. Ma uszkodzoną nogę i wolniej biegnie.
No w sumie. A ja właśnie też ostatnio uratowałem Omida i on miał pretensje do mnie, że jej nie uratowałem.
Dokładnie takie same.
Tak.
You son of a bitch, save her!
Tak.
Dokładnie to samo. I ona doganiała. Ale mówię, ja zakładałem, że ona jest trochę sprawniejsza w tym momencie, sama sobie poradzi.
W sumie.
A z drugiej strony Omid był z przodu, ona z tyłu, więc to w drugą stronę też.
Okay.
Speak for yourself. My leg is fucked.
We're fine, Clementine. We're fine.
To nie jest jeden z tych momentów, tutaj gra zaskakuje.
Tak, nikt nie zginął.
Masz do wyboru, kogo uratować. I nieważne, kogo uratujesz, drugi uratuje się sam.
Tak. Mówię, nikt nie zginął, to dziwne. To podejrzane.
Ech. Nadejdzie czas i na nich. No co?
Nadejdzie?
Każdy kiedyś umiera.
No w sumie. Coś w tym jest.
Być może w drugim sezonie?
Może.
W sumie?
No. Mogą się pojawić w sumie. Myślę, że tak zrobią. Ciekawe, a wiadomo co kiedy ma się pojawić drugi sezon?
Powinni. Nie wiem, no teraz DLC-ka dopiero co wydali.
No, niby tak.
Next stop, the Atlantic.
To jest ciekawe w sumie, bo na wodzie nie będą mieli żarcia.
We have to find a boat.
W sensie te same problemy, co wszędzie indziej, gdzie by się ubarykadowali.
We just have to.
Ale mniej zombie.
We will.
To prawda, musieliby schodzić na ląd regularnie w różnych miejscach.
Chyba, że Tak.
Zbierać jagódki. Co mogliby hodować?
You'll never get over today.
Na łodzi.
That's all I keep thinking.
Jakby była duża łódź.
Warzywa.
Try to think about what's ahead of you.
W sumie. Jak w wodnym świecie.
That's why I keep thinking.
Widziałeś wodny świat?
I'll leave you to your thoughts.
Bardzo mały byłem wtedy.
Okej. To mieli różne rzeczy na łodziach.
Więc nic z niego nie zrozumiałem kompletnie,
Okej.
People I have never seen.
ale... Jaki ona ma zasięg?
Oho! Nieskończoność. Prawdopodobnie. Coś około.
What the?
What?
Can't wait for you to get to Savannah, Clementine. I got your parents right here.
To jest niezły cliffhanger.
Be sure to find me, whether Lee wants you to or not.
No tak.
Now,
I tak wyjaśni się dopiero pod sam koniec.
Holy shit.
I thought that fucking thing was broken.
So did I.
Naprawiło się samo.
Well,
To magia.
A to śmieszne, bo Clem gadała do niego już w tym.
sounds like somebody knows where we're headed.
No tak.
W Macon.
The fuck?
Tak. W motelu.
I don't know, but I doubt we're gonna be happy when we find out.
Jest dziwne. Motel był w Macon.
Wiem. Zasadniczo wiem. Ale chciałem sprecyzować po prostu twą wypowiedź. I to jest koniec. Kolejne żywe trupy. O, teraz jest... A, dobra. Dlatego, że przetłumaczone z tamtego.
We're almost at the river. You want to get on a boat? Or you want to wait around till the walkers figure out we're here?
We need to focus on finding the boat right now, Clem.
To wszystko czeka nas.
Tego epizodu już bardziej nie pamiętam. Już bardziej nie pamiętam tego epizodu.
Ja też widziałem go raz, kiedy go przechodziłem po raz
I don't know how much longer he can keep
No.
pierwszy.
on like this. If his leg gets any worse, we're gonna have to carry him.
To.
We're leaving.
Chodzi o skoki framerate'u?
Chodzi, że wczytało resztę.
If I were you, I'd get out of the street.
Tak.
Now!
Who the hell is this? Answer me, damn it!
No bo teraz też
So when are you gonna tell us about the radio?
No właśnie.
jest radio.
Who have you been talking to?
<laughs> W sumie ciężko, nie mają czasu, żeby wczytać kolejną lokację.
You come back here, I'll kill you. You understand? I will kill you!
Znaczy myślę, że byłoby w stanie dwie lokacje akurat utrzymać w pamięci. Naraz.
I tam było trochę dziury w tle.
Mhm. Byliśmy całkiem po mniejszości tym razem.
Ano.
And you shot the girl in the street. 50, 60% osób prawie nie strzeliło na ulicy. Jezu, jak to dawno było.
Co?
Czy to jeszcze ten epizod był?
Tak.
Wow. To mam wrażenie, że to był sam początek, a to było dawno temu.
4. Tylko, no to jest chyba najdłuższy epizod w sumie.
No, tak mniej więcej.
42% osób nie zostawiło Lili, ale prawdopodobnie też dlatego nie. Niektórzy z nich pewnie mieli Daga ze sobą.
No właśnie, bo jak masz Daga, to Lily przypadkiem zabija i chcesz zdecydować co później. Ja ją zabrałem ze sobą, a teraz nie było mowy po tym, co zrobiła.
Aha. A w 44% przegadaliśmy Kenny'ego.
A, dlatego byliśmy w mniejszości. Ja z nim walczyłem też.
Aha. 79% zastrzeliło Daka.
No. Ciężko powiedzieć, nie masz.
44% osób nie pomogło Omidowi. No ja jakby nie pomogłem głównie dlatego, że nie zrobiłem to ostatnio.
Okej.
Więc chciałem zobaczyć, co się stanie.
To samo.
Znaczy, wiedziałem, że domyślałem się, tak.
Można było się domyśleć. Jak obaj przeżyli w tym wypadku, to i w drugim przeżyje jedno i drugie.
No. No dobra, to myślę, że to jest dobre zakończenie tego epizodu. I krótki, ale jest.
Będzie krótki epizod niestety.
I zapraszamy was do oglądania dalszej części naszej serii. Na razie.
Yo.